Dużo osób kojarzy sobie, że alkoholizm, czy wiesz, leczenie z alkoholizmu i w ogóle takie trzeźwienie to jest takie smutne i takie ojej, to już nie będziesz miała nic w życiu, nie?
A skąd?
Że po prostu alkoholu nie ma i będzie smutno. No tak się ludziom kojarzy, wiesz, że to jest jakby koniec świata, a to dopiero niezły początek jest.
A jeszcze dodam, to jak, rzuciłaś picie, palenie? To jak to? Nic sobie nie zostawiłaś? Coś, jakiejś przyjemności?
Nic nie masz z życia.
Przyjemności nie zostawiłaś. <laughs> Dla mnie to przyjemność właśnie dzisiaj być na żywo i świadomie wszystko, co robię, bo nie zaniknie mi żadna chwila z tego momentu tutaj.
Tak.
<laughs> I to jest najważniejsze.
Dokładnie,
I ta przyjemność to jest właśnie to, że stoimy dzisiaj.
No właśnie, przyjemności są też takie zwyczajne, tak jak teraz mamy tutaj las, słońce świeci, niby nic się nie dzieje, ale w sercu możemy to odczuwać w taki intensywny sposób, tą chwilę, bo ona jest taka niezapomniana dla nas też, a będziemy miały